Jeśli zdarza Ci się w kółko wykonywać ciągle takie samo filtrowanie na jakimś zakresie danych w Excelu, to dzisiejszy odcinek jest idealnie dla Ciebie. Pokażę Ci w nim bowiem trik, dzięki któremu za pomocą listy rozwijanej i skrótu klawiszowego będziesz w stanie szybko zmienić kryteria filtrowania. A najlepsze jest to, że zrobimy to wszystko bez użycia makr. Ten odcinek jest zainspirowany komentarzem Tomka pod jednym z moich filmów o autofiltrach. A teraz, żeby zaoszczędzić cenny czas, zostawcie lajka, zostawcie suba, mi będzie bardzo miło, a Wy będziecie na bieżąco z moimi filmami. Jedziemy! Chciałabym w żółtej komórce stworzyć listę rozwijaną ze statusami, po to, aby po wyborze z tej listy rozwijanej filtrowała mi się tabelka poniżej. Zacznę od stworzenia listy rozwijanej. I dobrą praktyką przed tworzeniem listy rozwijanej jest nazwanie zakresu danych, które mają być źródłem. Ja to akurat mam w tym samym arkuszu na potrzeby tego filmu, żeby było łatwiej, ale oczywiście ten zakres może być w innym arkuszu, na przykład ukrytym. W każdym razie tym bardziej wtedy warto go nazwać. Zaznaczę sobie ten zakres, idę do pola nazwy i niech on się nazywa na przykład lista statusy. Teraz w komórce H3 stworzę listę rozwijaną, a zatem idę do menu dane i poprawność danych. Z dozwolonych wybieram, że interesuje mnie lista, a jako źródło wskażę właśnie ten przed chwilką nazwany zakres, czyli najprościej wkleję sobie tą nazwę F3, lista statusy, zatwierdzam OK, OK, no i listę rozwijaną już mam. Natomiast ona nie jest na razie jeszcze w żaden sposób połączona z naszymi danymi i zrobię to połączenie w taki sprytny sposób, bo no powiem tak, nie da się w prosty <laughs> sposób połączyć wyboru z listy rozwijanej z autofiltrem, ale można zrobić to, zobacz, w ten sposób. Stworzę sobie tutaj kolumnę roboczą. Ja akurat mam obiekt tabela. Nie musisz oczywiście mieć obiektu tabela, może to być zwykły zakres danych. Natomiast jak masz obiekt tabela, no to jeszcze Ci się ładnie tutaj <laughs> zrobiło formatowanie. I jeszcze w tej kolumnie wpiszę sobie funkcję jeżeli, która to funkcja jeżeli, wejdę do kreatora, żeby to było lepiej widać, będzie bardzo prosta. Powiem, że jeżeli wartość w tej komórce, i znowu ja mam obiekt tabela, a zatem tutaj mam odwołanie strukturalne do komórki w kolumnie status. Jeżeli nie masz obiektu tabela, to po prostu wskaż komórkę H6 i wyjdzie na to samo. Czyli jeżeli wartość tej komórki jest równa temu, co tutaj na górze, F4 blokujemy, aby zawsze odwoływać się do wartości w komórce H3, czyli dokładnie tej, którą wybraliśmy na liście rozwijanej. Jeżeli jest to prawda, to wpiszemy sobie jedynkę, jeżeli fałsz, to wpiszemy sobie 0. Zatwierdzę tą formułę. Znowu jestem w obiekcie tabela, więc cała ta formuła skopiowała mi się do komórek poniżej. Jeżeli nie masz obiektu tabela, to oczywiście ręcznie sobie przeciągnij tą formułkę.
I teraz zrobię taki sprytny trik, że przefiltruję właśnie kolumnę roboczą, czyli wybiorę, że interesują mnie tylko i wyłącznie jedynki. Zatwierdzę filtr. OK. I zobacz, cała tabela przefiltrowała mi się, no oczywiście pod względem jedynki, ale te jedynki tworzą się na podstawie wartości w kolumnie status. Możesz zapytać, no dobra, ale to gdzie tutaj automatyzacja, gdzie tutaj te skróty klawiszowe? No to zobacz, jeżeli zmienię sobie teraz status, powiedzmy, że na przyjęte, no to oczywiście na razie nic się nie stało. Ale jak wejdę do mojej tabeli, zobaczę do menu danych, to zobacz, że jest tutaj taka bardzo fajna funkcjonalność zastosuj ponownie. Ta funkcjonalność stosuje ponownie ten filtr, który przed chwilą był stosowany, czyli filtrowanie kolumny ROB po jedynkach. Zobacz, że oczywiście ta kolumna się teraz zmieniła. Tu są same zera, no bo zmienił się status, więc jeżeli wykorzystamy zastosuj ponownie, to Excel zastosuje ponownie filtr pod tytułem ROB równy 1. No to jedziemy. Mogę oczywiście nacisnąć klawisz zastosuj ponownie, albo zobacz, tutaj widzimy na karteczce podpowiedzi Excela, zastosuj ponownie ma swój skrót klawiszowy Ctrl Alt L i to właśnie tego skrótu teraz użyję. No i zobacz, jak pięknie, wszystko się przefiltrowało. To by było tyle. Mam nadzieję, że ten trik Ci się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw lajka i napisz mi o tym w komentarzu. A tak a propos komentarzy, to wielkie dzięki dla Joli, która jako pierwsza zostawiła komentarz pod ostatnim filmem. Bardzo Ci, Jolu, za to dziękuję. W ogóle Wasza aktywność wszelka, lajki, suby, udostępnienia, komentarze mega pomagają mi w rozwijaniu tego kanału, dlatego za wszystkie z góry bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do następnego.